Siema, siema, senzu nie ma. Mamy sobotni poranek, a ja skończyłem główną, najgłówniejszą, najbardziej męczącą mnie pracę w tym tygodniu przed świętami. Jedyne właściwie co mi zostało to pisanie e-booka, zrobienie treningu, odpisywanie na raporty podopiecznych, czyli coś, co uwielbiam najbardziej. Także przyjemny weekend się szykuje, a wy będziecie cały czas ze mną.
Carry on my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more.
Właśnie skończyłem rozpisywanie treningu góra-dół, push and pull, FBW, opisywanie go, jak go sobie ułożyć w e-booku. Zrobiłem sobie śniadanie i chyba czas iść na trening. Dzisiaj akurat wychodzą barki, więc dosyć przyjemny trening, ale pewnie troszkę zapiecze. Junior, Junior.
Yeah. I'm upset. 50,000 on my head is disrespect. So offended that I had to double check. I'ma always take the money over sex.
Trening zrobiony, teraz jestem na uczelni Oli, czekam na nią, bo pisała egzamin. Idę zjeść zajebisty przedtreningowy, a wy oczywiście musicie to zobaczyć, bo jest ogromna, ogromna, ogromna ilość kalorii. 150 gramów kaszy mannej, 150 gramów jabłka, 110 gramów białka, banana, 40 gramów whey'a i 30 gramów masła orzechowego.
Sztos posiłek. A że zaraz święta, musimy ogarnąć, znaczy prezenty mam ogarnięte, ale trzeba je opakować. Więc jedziemy, ja jadę na tortury w sklepie, a Ola w przyjemności. Ale nie zabieram was tam, bo wiem, ile tam jest osób i nie chcę was po prostu tym torturować. <laughs> 100 lat później przetransportowaliśmy się już do Oli. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo jestem zmęczony.
Przez co przeszliśmy.
Mogę zrobić w tej chwili tylko jedno.
No, okej.
Fokus jest. Breyers. Lody z Auchan. 350 kalorii w kubku. Sztos na maksa. Smak Oreo, zobaczcie. My jesteśmy podnieceni.
Nie wiem, który wybrać. Żeby pachniało świętami, czy kakałkiem, czy piankami marshmallow.
Pianki marshmallow.
Dobra.
A do pianek marshmallow Snickers. Ale żeby nie było, jest z jogurtu <clears throat> kokosowego dla wegan. Nie wierzę w ogóle, że coś takiego tutaj jest w tej misce u mnie. Ale ogólnie smakuje zajebiście. Gdzieś tutaj podlinkuję, jakiego jogurtu użyłem z Auchan. Bo makro jest <clears throat> zacne na 100 gramów 97 kalorii, więc spoko, jeszcze dzisiaj będzie tysiaczek do zjedzenia. <clears throat> Ola, jaki wieczór mi zaplanowałaś?
Czekaj. Grincha obejrzymy, żebyś poznał swoje prawdziwe ja i przeszłość.
Następny dziolek, niedziela, dzień przed Wigilią. Ola robi ciastka, ja wałkuję ciasto i zaraz będziemy coś fajnego robić. Ale to zobaczycie. No. Taki trochę nudny ten dzień, nudny ten vlog, ale przygotowania są takie trochę nudne dla mnie.
To jest co chcę zrobić, chcę reniferki zrobić.
Hear the people laughing, smiling, being happy. I wish that every day of the year could have the love that we feel on Christmas
Krótka przerwa w robieniu ciastek przeze mnie. Ola dokańcza. A ja jadę do Biedronki po jakieś bułki, bo zgłodniałem. Tylko kurde, jest jeden problem, mordy. God damn it. Wracam do domu, a to proszę, jakie renifery. Pokaż, Ola.
Jeszcze nie wysło.
Czekaj. Fokus jest. Tak. A to moje kanapkowe dzieło. A raczej bułki. A Ola dalej robi renifer. Cassie? Zostaw. Ej! Ej! Cassie! Chodź tu. Zjadłem kanapeczki. Teraz Ola robi prezenty wszystkim. Pakujemy. Ja wstawiłem na Facebooka nasze zdjęcie. Cyk. I teraz idziemy na wigilię pracowniczą ode mnie z siłki. Zorganizowałem taki mini zjazd, mini wigilię dla trenerów, recepcjonistów, wszystkich z siłki. Idziemy coś sobie zjeść, ale tam kamery nie biorę. A potem się widzimy, bo jeszcze muszę zrobić raporty, bo jest dzisiaj niedziela, a to niedziela to dzień sprawdzania raportów. I muszę wszystkim napisać podopiecznym, żeby nie liczyli kalorii na Wigilii, tylko wpierdzielali pierogi, <laughs> tak jak ja to będę robił. <clears throat> Ola, idziemy, bo już jest 18:07, a my o 18:00 mieliśmy tam być.
Gdybym nie musiała pakować prezentów za ciebie, to na pewno byśmy już byli.
Wróciliśmy z Wigilii. Zjadłem sobie tam spaghetti, posiedzieliśmy, pogadaliśmy, pośmialiśmy się i wróciliśmy już do mnie, bo czekają na mnie raporty od podopiecznych.
Więc ja sobie zrobię i idę spać, bo jutro trzeba rano wstać przed Wigilią na trening, żeby się nażreć. Więc nie będę za bardzo przedłużał tego vloga. Mordy, życzę wam wesołych świąt. Skupcie się na rodzinie. Zjedzcie chociaż o jednego pieroga więcej niż wydaje się wam, że możecie, bo tak naprawdę możecie. Trzymacie tą formę cały rok, trzymacie michę, więc ten jeden dzień czy dwa nic wam tak naprawdę nie zrobi. A podopieczni? Wy wiecie, co macie robić. I nie słuchajcie mnie na YouTubie. <laughs> Na razie i do następnego. Pozdro.